Starożytna tradycja chrześcijańska jest taka, że tego dnia chrześcijanie pozdrawiają się tym pozdrowieniem, widząc się nawzajem. Jedna osoba mówi: Chrystus zmartwychwstał, alleluja, a druga odpowiada: prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Pozwólcie, że przeprowadzimy teraz ten dialog. Ja powiem do was i proszę was pokornie, odpowiedzcie jak możecie głośno, żeby to wybrzmiało również w tej świątyni ta prawda, w którą chcemy wierzyć. Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Alleluja. Moi drodzy, te przepiękne dekoracje, myślę, pomagają nam zrozumieć tajemnicę tego dnia. Nie wiem, czy spaliście tej nocy, bo chrześcijanie czuwają z soboty na niedzielę, kiedy Chrystus zmartwychwstał, bo nie wiemy o której. I dlatego również w naszej świątyni, w innych miejscach czuwaliśmy całą noc. I ta świeca, paschał, odegrała bardzo ważną rolę na tej nocnej liturgii. Było ciemno, były wygaszone wszystkie światła i wtedy wprowadzono ten paschał. I okazało się, że jak jest ciemno, wystarczy jeden płomień, żeby rzucić trochę światła. I to była przepiękna i potężna katecheza. Bo ten paschał ma przypominać nam obecności Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I ten paschał towarzyszy nam potem przez cały rok. My go zapalamy podczas chrztu, zapalamy go również, kiedy jest msza święta pogrzebowa, w okresie paschalnym będzie płonął. I również za chwilę, kiedy będzie moment chrztu, to jest przepiękny moment. Ja to bardzo zawsze przeżywam, jak odpala się świecę od paschału. I to jest właśnie pokazuje to, co się dokonuje w nas podczas chrztu. Otrzymujemy życie. Ono nie jest z nas. Przychodzi z zewnątrz. Otrzymujemy je od Boga. I potem również ten paschał, była święcona woda w chrzcielnicy, był właśnie wstawiany do tej wody. Kolejny przepiękna katecheza, która pomaga nam zrozumieć pewną rzecz. Bóg chce właśnie wejść i uświęcać nasze życie, naszą historię. Te takie proste gesty, które pomagają nam zrozumieć prawdy wiary. Mamy też figurę Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego z przebitymi rękami, nogami i bokiem. Zobaczcie, bardzo ciekawe. Po zmartwychwstaniu rany Jezusa się nie zagoiły. Jezus nie chce negować historii. Mówi, ale tak było. Ale co te rany pokazują mi? Te rany mi pokazują, że Jezus za moje grzechy umarł na krzyżu. Może te rany pokazują tobie, że Jezus umarł za twoje grzechy.
Zobaczcie, Bóg nie chce nam wymazać pamięci. Taka choroba się nazywa Alzheimer. Człowiek nic nie pamięta. Bóg mówi nie, ja nie wymazuję pamięci, ale chcę ci pokazać na wieczność, bo my takiego Chrystusa spotkamy już na wieczność w niebie. Kiedy umrzemy, wszyscy pójdziemy do nieba, spotkamy Jezusa. Znaczy ja mówię wszyscy, mam nadzieję, bo ja też mam nadzieję, że pójdę do nieba dzięki miłosierdziu Bożemu. Spotkamy Jezusa i On wyjdzie naprzeciw nam właśnie z tymi ranami. Nie wypierając się historii, ale nie wypierając się miłości. Bo Jezus oddał za ciebie swoje życie z miłości. Pomimo, że jesteśmy grzesznikami, że upadamy. Właśnie Bóg mówi, kocham ciebie jako grzesznika. Pan Bóg nie chce nas zbawić jako świętych, bo my wszyscy jesteśmy grzesznikami, świętych nie ma. A jeżeli są święci, to tylko grzesznicy, którzy odpowiedzieli na miłość Pana Boga. I przychodzi to słowo, przepiękne słowo dnia dzisiejszego. Słyszeliśmy to czytanie z Dziejów Apostolskich. Wychodzi święty Piotr i opowiada o tych zdarzeniach, prawda? I mówi, wiecie, co się stało w całej Judei, że Jezus został zabity, zawieszony na krzyżu. Mówi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, zostało powierzone właśnie, aby rozgłaszać to, którzy jedliśmy i piliśmy z Jezusem po zmartwychwstaniu. I my sobie możemy pomyśleć, no ten święty Piotr to był farciarz. Prawda? No bo jak czytamy Dzieje Apostolskie czy Ewangelię, widzimy, że właśnie po zmartwychwstaniu Jezus się ukazał uczniom, spożywał z nimi posiłki. No fajnie mieli apostołowie. A my, biedaczki, <laughs> 2000, spóźniliśmy się z narodzeniem. <laughs> Mogliśmy się narodzić 2000 wcześniej i to w dodatku w Izraelu. I może wtedy byśmy spotkali Jezusa. Ale to nie, tak nie jest. Bo Piotr mówi, idzie i głosi innym Jezusa Chrystusa. Mówi, ja spotkałem Go zmartwychwstałego. I teraz chcę to głosić. Ale co chce głosić Piotr? Czy tylko zmartwychwstanie, przepraszam za słowo tylko, czy tylko zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa? Nie. Piotr chce głosić dużo bardziej poważną rzeczywistość, która dotyczy jego życia. Co Piotr chce głosić? Mówi, ja się zaparłem Go, Jezusa, a On mi przebaczył. Miłość jest potężniejsza niż nienawiść. Życie jest potężniejsze niż śmierć. Ten, którego ja przybiłem też do krzyża, Piotr może tak mówić o sobie. Zobaczcie, pierwszy papież.
Co zrobił pierwszy papież? Zanim został, wyparł się Jezus publicznie. To się taki grzech nazywa apostazja. Wyprzeć się publicznie wiary w Boga. To jest bardzo poważna rzecz. A Jezus mu to przebacza. I jeżeli Piotr idzie i to głosi, <laughs> on mówi, to chcę głosić. Moje grzechy zostały przebaczone. Bo ten, którego ja się wyparłem, którego zabili, zmartwychwstał i żyje. I on przyszedł z tym przebaczeniem do mnie. I potem z Nim jedliśmy i piliśmy. Moi drodzy, my dzisiaj świętujemy zmartwychwstanie. Mówimy, że to jest takie wielkie święto. Nie weźcie tego <laughs> jako zarzut, przytyk czy uwagę, ale weźcie to jako życzliwe pytanie z mojej strony. Czy ty możesz powiedzieć, że spotkałeś Jezusa, że jadłeś i piłeś z Nim? My zaraz będziemy tu jedli i pili. To jest Eucharystia. Spożywamy ciało Pana Jezusa, pijemy Jego krew. Więc my to też możemy powiedzieć. Więc będziemy jedli i pili. Ale pytanie, czy ty spotykasz tu Jezusa Chrystusa? I to nie jest zarzut, bo trzeba mieć wiarę. I co to znaczy też ogłosić? Dlaczego ludzie idą na ulicę, głoszą Jezusa Chrystusa, że On zmartwychwstał? Dlaczego tak się dzieje? Bo doświadczyli w swoim życiu zmartwychwstania Jezusa. Właśnie w zmartwychwstaniu Jezusa nie chodzi o zmartwychwstanie Jezusa, tylko jest pytanie, czy zmartwychwstanie Jezusa dokonało się w tobie? Czy ty możesz powiedzieć, moje grzechy zostały przebaczone? Doświadczyłem, że popełniłem wiele grzechów, moje grzechy zostały mi przebaczone. Mogę być wolnym człowiekiem. Co więcej, nienawiść miałem w sercu, byłem zniewolony może jakimś nałogiem, jakąś słabością, a dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem od tego wolny. Sąsiad, który mi tam 30 lat temu straszną rzecz zrobił, przebaczyłem mu za darmo. Może żonie, która mnie zdradziła, mężowi, który mnie zdradził, bratu ze wspólnoty, który mi zrobił straszną krzywdę. Przebaczyłem. Po ludzku takie rzeczy są niemożliwe. Nie można przebaczyć osobie, którą strasznie kochasz, która cię zdradziła. Nie da rady. Ta rana jest zbyt głęboka. Ale to jest możliwe, bo Jezus Chrystus może dać ci swojego Ducha Świętego. I dopiero to są święta zmartwychwstania.
I dlatego dużo trudniej świętować nam święta Zmartwychwstania niż Boże Narodzenie. Bo Boże Narodzenie można świętować nawet bez Pana Jezusa, wiecie, w Polsce. <laughs> Taka piękna wieczerza, tyle potraw, choinka, prezenty. Pan Jezus jest w ogóle niepotrzebny. Przepraszam, że tak <laughs> mówię. W ogóle. Można przeżyć piękne święta, w ogóle nie wspominając, że jest Pan Jezus. Bawiąc się razem. No ale <laughs> jak świętować święta Zmartwychwstania bez odniesienia do Boga? Jak tutaj jedynym wydarzeniem jest tylko zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. No co, spotkamy się na śniadaniu i że będziemy sobie składali życzenia. A z jakiej racji? A po co sobie składać życzenia? Tak to początek wiosny, a będzie cieplej, nie trzeba, będą niższe rachunki. No to chyba jedyny powód. Nie, właśnie chcemy mówić coś innego. Bóg zmartwychwstał. Co to oznacza? To oznacza, że ja mogę mieć inne życie. Bo słuchajcie, w zmartwychwstaniu, ja przez wiele lat myślałem, że ten dar zmartwychwstania polega na tym, że my tutaj żyjemy, ale kiedyś umrzemy wszyscy na ziemi, prawda? Ja też kiedyś umrę. No, ale ponieważ jest zmartwychwstanie Jezusa, to kiedyś po tej mojej śmierci ja też zmartwychwstanę. O, cudowna perspektywa już na wieczność. Ale to jeszcze nie wszystko, to już bardzo dużo, ale nie wszystko. Bo Bóg chce, żeby to zmartwychwstanie, którego On doświadczył, żebyś ty mógł doświadczyć za życia, przed śmiercią. I to jest chrześcijaństwo. To jest, co Pan Bóg chce nam podarować. My to zaraz będziemy widzieli podczas tego chrztu, co się dokona. Zobaczcie, te dzieci, których rodzice przynieśli dzisiaj do kościoła, są w mocy diabła, szatana. Bo każdy, który się rodzi, jest w mocy diabła. I dopiero Bóg ma moc wyrwać go z mocy szatana. Ale ta rzeczywistość potem jakoś, nie tak samo, ale wraca do nas w ciągu życia. Kiedy my popełniamy grzechy, znowu wchodzimy w tę niewolę szatana. Dlatego było to piękne drugie czytanie z listu do Kolosan, prawda? Powiedział Paweł, umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze. I to dotyczy, co znaczy powstać z Chrystusem z martwych? <laughs> Nie będziemy czekać wszyscy, aż umrzemy i wtedy zmartwychwstaniemy. Bóg chce, żeby się to dokonało za życia. I dlatego, jeżeli ktoś spotkał Jezusa, jest w stanie oddać też za Niego swoje życie. Zobaczcie pierwsze wieki chrześcijan. Chrześcijanie byli mordowani za to, że chcieli przyjść na Eucharystię. Oni mówią, możesz mnie zamordować, bo ja spotkałem miłość. Dla mnie ta miłość jest cenniejsza niż moje życie nawet. Dlaczego? Bo ja spotkałem Boga i teraz mogę kochać.
Mogę kochać mojego męża, moją żonę. Mogę kochać mojego brata we wspólnocie, którego nie potrafię kochać. Mogę przebaczać, ale wiecie, nie tak na zasadzie zaciśniętych pięści i zęby, żeby tak, a no muszę przebaczyć, bo jestem chrześcijaninem. Tylko, tak bym chciał powiedzieć, z serca przebaczyć. I chciałbym zaprosić Ciebie dzisiaj również do pewnego gestu i aktu przebaczenia. Przebacz też sobie wszystkie grzechy, które popełniłeś i wyznałeś Bogu, które Bóg Ci przebaczył. My często tak długo nosimy w sobie nasze grzechy, które Bóg nam przebaczył, a my nie jesteśmy sobie w stanie ich przebaczyć. To jest pycha. Jak ja mogłem zgrzeszyć? Mogłeś. Jesteś tylko człowiekiem. Mogłeś zgrzeszyć. Ale Bóg właśnie przychodzi dzisiaj z tą dobrą nowiną, że Bóg cię kocha i jest potężny. Chce przebaczać twoje grzechy, chce dawać tobie również nową jakość życia. To jest chrześcijaństwo. Dlaczego my mamy taki kryzys w Polsce wiary? Dlaczego tak wielu ludzi odchodzi od Kościoła? Bo jest strasznie mało chrześcijan w Polsce. To jest zarzut, który możecie najpierw postawić mi. Ja wiem o tym. Bo ludzie najpierw patrzą na kler. No wiemy, tak jest. Dlatego mamy taki kryzys w Polsce, bo jest taki kryzys kleru. Ale to nie tylko kler jest w Kościele. <laughs> Wszyscy jesteście Kościołem. Bo ludzie patrząc na nas, patrzą, mówią, no ja nie widzę w tobie różnicy. Żyjesz jak poganin, tylko w niedzielę chodzisz do kościoła czasami. A żyjemy jak poganie. A jest potrzeba, żebyśmy żyli jak chrześcijanie, którzy są wolni, potrafią kochać, przebaczać, którzy mają inne relacje między sobą. Ale właśnie nie na zasadzie wyuczenia, wystudiowania, czy zaciśniętych pięści, czy zębów, ale na zasadzie daru, który Pan Bóg pragnie nam ofiarować. Duchu Święty, proszę Cię, abyś otwierał nasze serca na dar miłości Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, abyśmy pozwolili się, Boże, Tobie przemieniać, abyśmy mogli doświadczać, że bardzo nas kochasz i abyśmy mogli również dzielić się tą miłością z innymi, spragnionymi tej miłości. Boże, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Powstańmy teraz i chciejmy modlić się za dzieci, które za chwilę przyjmą sakrament Chrztu Świętego. Moment chrztu rozpoczyna modlitwa egzorcyzmu, czyli wyrzucenia złego ducha. Prośmy Boga, aby uwolnił te dzieci z grzechu pierworodnego i podarował im nową naturę.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś te dzieci uwolnił od grzechu pierworodnego, uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Niech was broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Błogosławimy Cię, Boże, za tę wodę, która będzie wodą chrzcielną, którą Ty uświęciłeś swoją śmiercią i zmartwychwstaniem i której Ty nadajesz moc. Dobry Boże, spraw, aby te dzieci, które będą ochrzczone, doznały nowego życia od Ciebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Teraz następuje ten przepiękny dialog. Zapraszam, żebyśmy w nim wszyscy uczestniczyli, wspominając nasz własny chrzest, pragnąc na nowo wyrzec się szatana, grzechu, wszelkiego złego i wyznać wiarę w Boga. Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez was dzieci przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzymają nowe życie z wody i Ducha Świętego. Starajcie się je wychować w wierze tak, aby zachować w nich to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeśli więc, kierując się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechu i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasze dzieci otrzymują chrzest. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekamy się.
Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Czy chcecie, aby te dzieci otrzymały chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Chcemy.
Dzisiaj mamy taką piękną możliwość, że mamy tutaj na środku chrzcielnicę. Dlatego zapraszam, żeby tutaj uczynić miejsce na środku, żebyśmy wszyscy mogli zobaczyć ten chrzest, bo zawsze tam jest z boczku. Więc rozstąpcie się proszę. Dobrze, stańcie albo na lewo, albo na prawo. I zapraszam, aby teraz po kolei rodzice podchodzili z dziećmi i stawali tutaj za chrzcielnicą i będziemy dokonywali sakramentu chrztu. Proszę uprzejmie. Lucyno, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, to i na wieki. Zapraszam kolejne dziecko do chrztu. Również stańcie z tej strony, żebyśmy wszyscy mogli pięknie zobaczyć ten moment chrztu. Emilianie Wiktorze, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Piękna, bujna czupryna. Zapraszamy kolejne dziecko do chrztu. Blanka, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz przez kolejny gest możemy zobaczyć to, czego nie widzimy, bo w sakramentach dzieją się rzeczy, których nie widzimy. Pan Bóg wycisnął na każdym z tych dzieci niezatarte znamię, nie do końca życia, ale na całą wieczność. To jest znamię Jezusa Chrystusa, dlatego ja teraz każde z dzieci namaszczę świętym olejem, który został pobłogosławiony przez księdza biskupa w Wielki Czwartek. Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który was uwolnił od grzechu i odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza was krzyżmem zbawienia, abyście włączone do ludu Bożego wytrwały w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem, na życie wieczne.
Te dzieci zostały wyzwolone z niewoli grzechu i szatana, stały się nowym stworzeniem, dlatego otrzymują białą szatę. Bardzo proszę, aby nałożyć teraz białe szaty dzieciom. Drogie dzieci, stałyście się nowym stworzeniem i przyoblekłyście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają wam zachować godność dzieci Bożych nieskalaną, aż po życie wieczne. Amen. Bardzo proszę, aby teraz odpalić świecę od paschału. Tak jak mówiłem, to jest przepiękny moment, aby zobaczyć, że to życie, które otrzymujemy od Jezusa Chrystusa. Ono nie jest z nas, jest od Boga, od tego źródła, którego pragniemy czerpać. Gdyby było ciemno, to byśmy widzieli, że jest coraz więcej światła, bo kolejne świece są zapalane. To mogliśmy zobaczyć na Wigilii Paschalnej. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dzieci oświecone przez Chrystusa postępowały zawsze jak dzieci światłości, a trwając w wierze mogły wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Bardzo proszę, żeby tutaj tak stanąć teraz, na schodach trochę wyżej, żebyśmy mogli zobaczyć wszystkie ochrzczone dzieci. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja. I przywitajmy gromkimi brawami naszych nowych parafian.